Szczęść Boże, witajcie.
Szczęść Boże.
Dobrze, że jesteś, siostro i bracie. Zapraszamy do wspólnej modlitwy. Modlimy się dzisiaj 10. rozdziałem Mateusza. To już prawie połowa. Zapraszamy do tego, żeby za chwileczkę, jak będziemy się modlić, wzbudzać w sercu takie pragnienie. Pragnienie, żeby w tym słowie objawiał Ci się Jezus. Żeby Ci pokazywał, jaki jest. Żeby do Ciebie mówił. Jak będziesz to wzbudzać w sercu, będziesz prosić w modlitwie z mężem, z żoną, to możesz być pewny, że to się stanie. Zapraszamy do modlitwy.
Światło Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobry Ojcze, proszę, pobudzaj moje serce do pragnienia spotkania Twojego Syna, Jezusa, w tym Słowie. Proszę Cię, Ojcze.
Proszę Cię, Ojcze. Proszę Cię, Ojcze, otwieraj moje serce na wszystkie tchnienia, na poruszenia, abym dzieliła się tym, co usłyszę od Ciebie. Abym tego nie zachowywała tylko dla siebie, aby to przynosiło owoc. Proszę Cię, Ojcze.
Proszę Cię, Ojcze. Proszę Cię, Ojcze, czyń ten czas czasem leczenia naszych serc w małżeństwie. Dotykaj tych miejsc, które jakoś bolą, które są chore. I łącz nas w mocy sakramentu małżeństwa. Daj nam spotykać się ze sobą nawzajem w miłości, w Twojej miłości i w Twojej mocy. Proszę Cię, Ojcze.
Proszę Cię, Ojcze. Proszę Cię, czyń z nas jedno, abyśmy byli jedno ciałem i duszą, i sercem, byśmy też byli jedno z Tobą, z Trójcą Świętą. Proszę Cię, Ojcze.
Proszę Cię, Ojcze. Też proszę Cię, Ojcze, za nasze dzieci. Ty jesteś najlepszym rodzicem.
Proszę Cię, żebyśmy też mogli się dla naszych właśnie dzieci stawać się dobrymi rodzicami, żeby oni też w Tobie mogli odkrywać najlepszego Ojca. Proszę Cię, Ojcze.
Proszę Cię, Ojcze.
Duchu Święty, czytaj nam to słowo. 10. rozdział Mateusza. Wtedy przywołał do siebie 12 swoich uczniów i udzielił im władzy nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i leczyli wszystkie choroby i wszelkie słabości.
A oto imiona 12 apostołów. Pierwszy Szymon, zwany Piotrem, i brat jego Andrzej. Potem Jakub, syn Zebedeusza, i brat jego Jan, Filip i Bartłomiej, Tomasz i celnik Mateusz, Jakub, syn Alfeusza i Tadeusz, Szymon Gorliwy i Juda Iskariota, ten, który go zdradził.
Tych to 12 wysłał Jezus i dał im takie wskazania. Nie idźcie do pogan i nie wstępujcie do żadnego miasta samarytańskiego.
Idźcie raczej do owiec, które poginęły z domu Izraela.
Idźcie i głoście, bliskie już jest Królestwo Niebieskie.
Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie.
Nie zdobywajcie złota ani srebra, ani miedzi do swych trzosów.
Nie bierzcie w drogę torby, ani dwóch sukien, ani sandałów, ani laski. Wart jest bowiem robotnik swej strawy.
A gdy przyjdziecie do jakiegoś miasta albo wsi, wywiedźcie się, kto tam jest godny i u niego zatrzymajcie się, dopóki nie wyjdziecie.
Wchodząc do domu, przywitajcie go pozdrowieniem.
Jeśli dom na to zasługuje, niech zstąpi na niego pokój wasz, jeśli zaś nie zasługuje, niech pokój wasz powróci do was.
A jeśli by was gdzieś nie chciano przyjąć i nie dano posłuchu słowom waszym, wychodząc z takiego domu albo miasta, strząśnijcie proch z nóg waszych.
Zaprawdę powiadam wam, ziemi sodomskiej i gomorejskiej lżej będzie w dzień sądu niż temu miastu.
Oto ja was posyłam jak owce między wilki. Bądźcie więc roztropni jak węże, a nieskazitelni jak gołębie.
Miejcie się na baczności przed ludźmi. Będą was wydawać sądom i w swych synagogach będą was biczować.
Nawet przed namiestników i królów będą was prowadzić z mego powodu, na świadectwo im i poganom.
Kiedy was wydadzą, nie martwcie się o to, jak ani co macie mówić. W owej bowiem godzinie będzie wam poddane, co macie mówić, gdyż nie wy będziecie mówili, lecz Duch Ojca waszego będzie mówił przez was.
Brat wyda brata na śmierć i ojciec syna. Dzieci powstaną przeciw rodzicom i o śmierć ich przyprawią.
Będziecie w nienawiści u wszystkich z powodu mego imienia, lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony.
Gdy was prześladować będą w tym mieście, uciekajcie do innego. Zaprawdę powiadam wam, nie zdążycie obejść miast Izraela, nim przyjdzie Syn Człowieczy.
Uczeń nie przewyższa nauczyciela, ani sługa swego pana.
Wystarczy, jeśli uczeń będzie jak jego nauczyciel, a sługa jak jego pan. Jeśli pana domu przezwali Belzebubem, to o ileż bardziej nazwą tak jego domowników.
Nie bójcie się więc ich. Nie ma bowiem nic skrytego, co by nie miało być wyjawione, ani nic tajemnego, o czym by się nie miano dowiedzieć.
Co mówię wam w ciemności, powtarzajcie w świetle, a co słyszycie na ucho, rozgłaszajcie na dachach.
Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który duszę i ciało może zatracić w piekle.
Czyż nie sprzedają dwóch wróbli za asa? A przecież bez woli Ojca waszego żaden z nich nie spadnie na ziemię.
U was zaś policzone są nawet wszystkie włosy na głowie.
Dlatego nie bójcie się. Jesteście ważniejsi niż wiele wróbli.
Do każdego więc, kto się przyzna do mnie przed ludźmi, przyznam się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie.
Lecz kto się mnie zaprze przed ludźmi, tego zaprę się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie.
Nie sądźcie, że przyszedłem pokój przynieść na ziemię. Nie przyszedłem przynieść pokoju, lecz miecz.
Bo przyszedłem poróżnić syna z jego ojcem, córkę z matką, synową z teściową. I będą nieprzyjaciółmi człowieka jego domownicy.
Kto kocha ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. I kto kocha syna lub córkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien.
Kto nie bierze swego krzyża, a idzie za mną, nie jest mnie godzien.
Kto chce znaleźć swe życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, znajdzie je.
Kto was przyjmuje, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, przyjmuje tego, który mnie posłał.
Kto przyjmuje proroka jako proroka, nagrodę proroka otrzyma. Kto przyjmuje sprawiedliwego jako sprawiedliwego, nagrodę sprawiedliwego otrzyma.
Kto poda kubek świeżej wody do picia jednemu z tych najmniejszych, dlatego że jest uczniem, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody.
Zapraszamy do tego, żeby jeszcze powrócić, porozmyślać o tych słowach, które nas jakoś zatrzymały, podzielić się, jeżeli to możliwe, z mężem, z żoną. A potem na podstawie tego słowa zbudować krótką modlitwę. Dajemy sobie chwilę czasu.
Słuchając tego słowa, tak bardzo mocno dotyka mnie fakt, że kiedy Jezus wybrał 12, to dał im wyraźnie zadanie, że nie idźcie do pogan, że mają iść do tych, którzy są z owiec, którzy poginęli. A zarazem, kiedy myśli się o tym, że masz iść do tych, którzy są z owiec, że oni poginęli, trzeba je odszukać, pomóc im wrócić, to raczej ja takie mam myśli, że to raczej jest przyjemne pójść do takich ludzi. Ale z tego wszystkiego, co dalej wynika, cały czas Jezus jakby zapowiada, że będziecie prześladowani, że nie będzie wcale tak łatwo, że będzie ucisk i że od tych swoich dostanie się najbardziej po głowie.
Bardzo mi to jakoś przejmuje. Jest tu też takie słowo, że będą mieć was w nienawiści, będą was nienawidzieć. Dla mnie to słowo oznacza trochę jakby ktoś nie chciał widzieć kogoś takiego, kto jest posłany. Ktoś, kto odwraca wzrok od tych, którzy chcą mu powiedzieć o bliskim królestwie. To wszystko tak jakoś pokazuje mi, że Pan Bóg nie obiecuje, że będzie łatwo. Że kiedy posyła mnie do czegokolwiek, do jakiegokolwiek zadania, to mnie uprzedza o tym, że może nie być łatwo. Ale to nie znaczy, że mam tam nie pójść, że mam o czymś nie powiedzieć, że nie chce Pan Bóg, żebym po prostu próbowała się podobać tym ludziom, ale o wiele ważniejsze jest to, żeby wypowiedzieć to, co On chce im przekazać. Dla mnie to jest zachęta do takiej odwagi. Odwagi, ale połączonej z tą wiarą, że jak przyjdzie potrzeba, to Pan Bóg da słowo. Że Pan Bóg da słowo, które pozwoli się wytłumaczyć, wyjaśnić, że nie muszę się tego obawiać, że mnie w coś posyła, ale nie mam właściwie nic, co by mogłoby być dla mnie pomocne. Że jedyne co, to jest właśnie Jego słowo. Że ono przyjdzie. Ono przyjdzie i będzie po prostu w danym momencie pomocne, owocne i ono będzie działało. Że mam być tylko takim narzędziem. Dla mnie to jest trudne słowo, bo ja jestem mało odważna. Mi jest trudno wyjść z jakimś słowem. Mi jest trudno po prostu upomnieć, wezwać do czegoś. Patrzę tak całościowo na ten akurat rozdział i jest tak dużo tych wskazówek. I chyba tak najmocniej mi zachęca to słowo, że darmo otrzymaliście, więc darmo dawajcie. Że to jest jakiś dług, który muszę spłacić w takiej formie, że Pan Bóg dał mi i ja muszę to przekazać dalej.
Mimo jakiegoś może obawy i lęku, ale z ufnością, że On po prostu poprowadzi i da odpowiednie słowo wtedy, kiedy będzie ono potrzebne. I o to odwagę proszę Cię, Panie.
Proszę Cię, Panie. Wtedy przywołał do siebie 12 swoich uczniów i udzielił im władzy nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i leczyli wszystkie choroby i wszelkie słabości. To pierwszy moment. I za każdym razem, kiedy to czytam, bardzo mnie to przejmuje, że Jezus woła uczniów, czyli tych, którzy chcą się uczyć, tych, którzy chcą poznawać Jezusa, tych, którzy jeszcze nie wszystko wiedzą, że tym daje władzę, a nie tym, którzy właśnie mają mniemanie, że już wszystko wiedzą, że byli na wszystkich rekolekcjach, na wszystkich stopniach. Niezwykle mnie to przejmuje, bo to mnie ciągle pyta, Łukaszu, czy chcesz być uczniem, <laughs> czy nauczycielem? Pokusa jest, żeby być nauczycielem, a tylko uczeń ma władzę. I ta władza jest dana za darmo. I tak samo jak Jezus mnie woła do tego, żeby być uczniem, tak samo woła ciebie, żeby być uczniem. Żeby codziennie budzić to pragnienie zachwycania się Jezusem, szukania Go, słuchania Go. I to słowo w ogóle zaprasza do tego, żeby uzdrawiać chorych, wskrzeszać umarłych, oczyszczać trędowatych, wypędzać złe duchy. Dzisiaj, w moim otoczeniu, w twoim otoczeniu. Jezus zaprasza cię do tego dzisiaj. To nie jest historia. To jest rzeczywistość, w której stawia ciebie Jezus dzisiaj. Też mnie jakoś bardzo porusza, że On nas zaprasza do drogi. Że to jest droga, że nie bierzcie w drogę torby, ani dwóch sukien, ani sandałów. To jest takie słowo, które mnie zaprasza do tego, Żeby się przesadnie nie przygotowywać. Ja mam też jakieś takie wewnętrzne zawsze pragnienie, że się do czegoś przygotowuję, to muszę mieć dwa zapasowe wyjścia, dwa zapasowe sprzęty, wszystko przemyślane, wykalkulowane, schemat podstawowy, zapasowy, plan A, plan B. W ogóle to słowo jakby zaprasza do czegoś innego. Nie? Mało tego, w ogóle ono jest takie nielogiczne. I najciekawsze jest to, że ta droga ma się odbyć w kościele. Że idąc do swoich, do kościoła, właśnie żebyś nie brał tych sukien, sandałów, ani laski. Pomimo tego, że Jezus mówi, posyłam cię jak owce między wilki. To gdzie są ci wilcy? W kościele. We wspólnocie. Potrzebne mi to jest jakby, żeby nie mieć tej laski, żeby się nie odpędzać od tych wilków, żeby być bezbronnym, że w kościele nie o to chodzi, żeby walczyć kijem, ale chodzi o to, żeby po prostu wejść w tą drogę do kościoła, nie? Iść i leczyć, iść i uwalniać, iść i wypędzać złe duchy. Za darmo, otrzymaliśmy za darmo, dawajmy. No niezwykle mnie porusza to słowo. Jakby klamrą tego jest: miejcie się na baczności przed ludźmi, nie? Żeby w tym wszystkim być bardzo uważnym. Że to z jednej strony nie przygotowujcie się, ale bądźcie uważni. Uważni, żeby nie stracić Jezusa. Aby nie stracić Jezusa i tego pragnienia bycia Jego uczniem. Nie? Panie, wzbudzaj we mnie takie pragnienie, żebym zawsze chciał się uczyć od Ciebie, zawsze chciał Ciebie szukać. Proszę Cię, Panie.
Proszę Cię, Panie.
Proszę Cię, Panie, za naszą wspólnotą, za naszym Kościołem. Proszę Cię, Panie.
Proszę Cię, Panie. Proszę Cię za tych, do których nas będziesz posyłać, abyśmy do nich nie podchodzili z lękiem, abyśmy mieli dużo miłości do tych ludzi. Proszę Cię, Panie.
Proszę Cię, Panie. Panie, proszę też zachowaj mnie od jakiegoś lęku, strachu, że nie będę umiał odpowiedzieć, że będzie mi brakowało słów. Daj mi tą pewność tego, że Ty jesteś i to wystarczy. Proszę Cię, Panie.
Proszę Cię, Panie. I proszę Cię też o to, abym wierzyła w to, że Ty chcesz przeze mnie, dzięki moim rękom, dzięki moim nogom, przyprowadzić innych do siebie. Żebym wiedziała, że moje działanie jest też potrzebne, że Ty się też posługujesz człowiekiem. Proszę Cię, Panie.
Prosimy Cię, Panie. Też proszę Cię, Panie, daj doświadczyć tego, że wołasz nas po imieniu, że głośno wypowiadasz nasze imiona i daj doświadczyć tego Twojego posłania w tą drogę. Proszę Cię, Panie.
Proszę Cię, Panie.
Bądź uwielbiony, Panie, bo Ty dajesz siebie poznać przez słowa, przez ten czas, przez to, że nas gromadzisz razem i Ty przez internet, że nas gromadzisz w małżeństwach, że pozwalasz nam się w Ciebie wpatrywać, że słuchać Twojego głosu. Wierzymy, że Twoje słowo nie wróci bezowocnie, ale ono będzie nawilżać, oczyszczać nasze serca, zanim wróci do Ciebie. W tej Twojej obecności pośród nas bądź uwielbiony, bądź wywyższony, Ty jako jedyny Pan, jedyny Zbawiciel, baranek ukrzyżowany i zmartwychwstały. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
i
Amen.
W imię Ojca.
Amen.
Amen. Dzięki, bracie i siostro, że jesteś wierny. Zapraszamy do tego, żeby spotkać się za tydzień, być wiernym.
No i oczywiście do dalszej modlitwy ze współmałżonkiem, dialogu.
Może do modlitwy rodzinnej, może podjęcia reguły życia, może do czegoś właśnie dzisiaj cię to słowo zapraszało. To jest bardzo dobry moment, bo to jest początek lepszej części twojego życia. Dzisiaj jest ta minuta. Do zobaczenia, do usłyszenia już, bo już i tak długo. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.